Siemaneczko, tutaj Wenta. Zapraszam Was do odcineczka specjalnego z okazji 1000 subskrypcji na moim kanale. A co dzisiaj będziemy robili? Także mam przed sobą tutaj najostrzejszego chipsa na świecie. Będzie nieziemsko. Kurczę, nie wiem, czy wytrzymam. Także muszę coś do tego jeszcze sobie przygotować. Tak więc... O kurde, co tu się przede mną pojawiło? Wentówka? Poczuj smak mleka? O, to będzie mi na pewno pomocne przy tym challenge'u bardzo ostrym. Ale to nie wszystko, bo mam tu jeszcze gości specjalnych. Także zobaczmy, kto ze mną tutaj będzie prowadził jeszcze odcinek. Kto tu się pojawił? Krecik?
Siemano, Wenta!
Witam cię.
Witam was serdecznie, widzowie. Tutaj jestem, byłem zaproszony przez Wentę, bardzo się cieszę, dziękuję ci.
Dokładnie. A, dziękuję bardzo. Oraz Szwagrus.
To ja.
Cześć.
Cześć.
Masz coś jeszcze do powiedzenia?
Nic, czas zjeść tego chipsa.
Dokładnie.
Linki do naszych kanałów znajdziecie w opisie.
Dokładnie tak. No.
Niestety Maka z nami nie ma. Która łączy nas, albo dzieli nas. Łączy nas Wenta Maku Company, ale dzieli nas kilometraż. Maku też pracuje, to.
Niestety.
Dokładnie.
Chcieliśmy go zaprosić, ale nie chcieliśmy zawracać głowy. Także.
Także tak, generalnie to ostre lubię, aczkolwiek nie wiem, czy jestem gotowy na tak ostre, bo generalnie jest to zrobione z najostrzejszej papryczki na świecie, która ma ponad 2 miliony skowili.
Krecik. Proponuję zakład o to, ile Wenta wytrzyma, jedząc tego chipsa, tak? Ja proponuję, że wytrzyma mniej niż 2 minuty. A ty jak twierdzisz?
Oczywiście tak myślę, kurczę, 2 minuty, 2 minuty, 2 minuty 30 sekund, coś, myślę, że więcej, więcej.
Więcej niż 2 minuty, tak?
Tak, tak, zdecydowanie.
Słuchaj. Zakład o 1000 zł, co?
O kurde. Ojoj, ojoj.
1000 zł
Dobra, jestem w stanie zaryzykować.
i gościnna nagrywka u zwycięzcy.
Dokładnie.
Dobra. Unboxing, proszę o unboxing.
No to otwieramy tego gagatka. A co jak zjem go i w ogóle nie popiję przez, nie wiem, 10 minut?
To jest ciekawe. Ciekawe też jest to, Żebyś go zjadł, od razu byś poczuł tą ostrość i byś go już nie mógł przełknąć, bo ci się tak ślinotok.
Powiedzmy szczerze, nie będzie takiej sytuacji. <laughs>
Powiem tak, ja jak jem kebaba na ostrym, to już mi z tej ostrości nawet ten leci z nosa, nie?
Ja nawet nie jem kebaba na ostrym, bo ja nie lubię ostrego, także <laughs> współczuję ci, Wenta, współczuję ci.
A wy, drodzy widzowie, napiszcie w komentarzu, ile wy obstawiacie, ile Wenta wytrzyma. O, co my tu mamy?
Uuu, nawet jest rękawiczka.
O, proszę bardzo.
Dobra. Co my tu mamy?
<laughs> Tu mamy jakieś ostatnie słowa.
Tak. Naklejeczka. Oprócz tego...
Wizytówka, czyżby?
Wow, jakiś kod promocyjny tutaj mamy.
Tu jest kod promocyjny dla osoby, która przetrwała.
A tu już jest zapowiedź tego, co nadejdzie.
Tak, pokaż do kamery. RIP.
Tak.
F.
Niestety.
Jest i rękawiczka.
Wenta proponował taką rękawiczkę do pielenia grządek.
Także cieszmy się, że tutaj była sterylna.
Zobaczmy. Zobaczmy go. O kurde.
On jest aż cały czarny? Co jest?
To jest...
Ale on jest czerwony. Co tu jest?
To on jest
O
Co to jest?
czarny.
O
kurde.
Ale widzicie,
kur...
Ale on wygląda.
Wencie już się trzęsie ręka.
<laughs> Już się mu ręka trzęsie.
Jak on wygląda.
Ja powiem wam tak. Ja się postaram.
Ja proponuję jeszcze, żebyś mu od razu nalał wentówki, bo jak się skoczę na to, to kurde. <laughs>
Weź nalej tej wentówki.
Dobrze. Nalejemy wentówki.
Jak on tak wygląda, to ja faktycznie się boję. Boję się, co tu może być.
Ale czujesz to?
Daj powąchać.
Ale nie za bardzo, bo...
No nie, bo się jeszcze coś tachnę. No o kurde, ale daję.
Będzie mega ostro. Będzie mega ostro.
Krecik polej. Mi się zdaje, że nie bez powodu tutaj jest kształt trumny.
Uff. Dobra. Uff.
Przygotuj się. Mentalnie może sobie popij troszkę wentówki.
Nie.
No to jedziesz.
3, 2.
3, 2, 1, 0.
2, 1, 0. Zjadł. A już.
O kurde.
Oj, oj. Co się dzieje? Co się dzieje?
Opowiadaj, jaka gamma smaków ci towarzyszy?
Czuję ostrość.
Może...
Gardło pali. Kurde. Schodzi to powoli. Przeze mnie czuję to. O kurde. Ciepło się robi.
Patrzcie widzowie.
Czuję, jakbym normalnie ogniem tutaj zionął.
Patrzcie.
Teraz, o kurde, teraz się zaczyna.
Ło!
Może chcesz się napić wentówki?
Nie.
<laughs>
O kurwa, faktycznie. Ja pierdzielę.
A co ty masz tego?
O kurde.
Ale to jest ostre, ja pierdzielę.
A!
No, on całego takiego chipsa zjadł.
Ja
A!
Ale pali.
pierdzielę! Ale bez kitu!
Oła, a ja tylko tak skubnąłem tego kruszka.
Oła! Ja płonę!
Ja tak samo.
Dobra, dobra.
<laughs> Ja pierdzielę.
A! Moje gardło w tej chwili cierpi.
Nie, przykro mi widzowie, ja muszę się napić wentówki.
A! Ze mnie teraz tyle potu cieknie. Oczy mi łza.
No, jaki ty jest, oba czerwone oczy.
Poka! Jo!
Ja pierdzielę.
Ale weź, ty masz całe zęby od tego.
A! Ja pierdzielę, ale to jest ostre.
Napij się wentówki.
Nie.
A ono nic nie pomaga mi. A, moja.
Ile wy... Ja prawie 2 minuty.
Ja pierdzielę, ja tylko tak skubnąłem trochę tego, co tutaj Wenta spuścił.
Słuchajcie widzowie, jeszcze 5 sekund, niecałe, całe, 5 sekund do tego, żebym wygrał 1000 złotych.
A! Ciężko mi się mówi.
Mamy to!
Gratulacje wygranej.
Dziękuję bardzo.
Nie cieszę się z tego nawet.
Przelew przyjdzie kiedyś.
<laughs>
Ale jak mnie to piecze!
<laughs>
Ła, jak to boli! A! Uff.
Powiem wam tak, ja się cieszę osobiście, że ja nie musiałem takiego czegoś jeść.
Słuchajcie, drodzy widzowie, zostawcie łapkę w górę dla cierpienia tego oto youtubera sławnego Wenty, bo to robi dla was, za wasze poświęcenie, za to, że daliście mu to 1000 subów i idziecie po więcej.
Tak.
Gonimy Maka. W tym momencie jest, Wenta zaraz przegoni Maka i będzie top 1 youtuberem w Wenta Maku Company.
Dokładnie tak. Jak mi się chce normalnie tak smarkać teraz.
No, bo się zbiera, nie? Jest ten.
Ja wam powiem, kurczę, ja tylko tutaj takie okruszeczki zjadłem.
A spróbuję okruszka jeszcze.
Okruszeczki takie zjadłem i ja już nie mogę wytrzymać tego, a co dopiero teraz Wenta czuję.
Na początku jest taka gorycz. Potem to idzie w podniebienie. I potem lekko pali.
A!
Powiem szczerze, że za drugim razem
Mocno pali!
Wenta, czy jesteś w stanie się zgodzić na to, żeby na 2000 subskrypcji powtórzyć challenge?
już te okruszki tak nie palą.
Nie.
<laughs>
Pierwszy i ostatni raz. O. Ja.
Ja wam powiem, to go będzie jeszcze paliło do końca, do jutra co najmniej.
3 minuty 40 sekund.
No słuchaj, jeszcze minuta i 10 sekund i będziesz jak te prosy, które wytrzymywały po 5 minut tylko.
Mówcie coś, mówcie coś.
I to ty wytrzymujesz bez popicia.
Tylko aż.
Czy Wenta pobije rekord
Świata.
świata?
<laughs> Nie no, beka cisnę.
Pewnie tak.
Cały czas to czuję na ustach, cały czas na ustach to czuję.
Tak, osad takiej przyprawki. Jest to dość ostre. 20, ile? 2 miliony?
2 miliony.
2 miliony skowyrów.
I ja.
Robi swoje.
4 minuty 33 sekundy.
Ale pokaż mi się, jakie ty masz oczy.
Jeszcze 30 sekund, dasz radę.
Ty masz czerwone oczy, jakbyś nie spał 3 dni. Na kominiarce masz pełno, na ustach masz pełno jeszcze tej przyprawy. Jak się obliżesz, to dojdzie znowu do ciebie i znowu będziesz cierpiał.
Mhm.
Nie wiem, kominiarę ja ci proponuję w ogóle wyprać. <laughs>
<laughs> Na pewno pójdzie do prania.
Ale...
<laughs> O!
Jest! 5 minut, mamy to!
Powiem wam, wytrzymam to jeszcze, wytrzymam je.
A ja spróbuję wentówki.
Ja powiem wam, kurczę... No, nie wierzę w to, że ty to się podjąłeś tego challenge'u i że ty jeszcze tej wentówki nie spróbowałeś. No, szacun Wenta, szacun.
Jest naprawdę źle ze mną, ale wytrzymam.
To ile ty masz tak dalej wytrzymać?
Bardzo dobra wentówka, ale nie martwi tylko stan wenty na after party, bo po tym challenge'u idziemy na after party i będziemy świętować 1000 subów w firmowym gronie. Także, drodzy widzowie, wszystko to jest dla was.
Tak.
Jest od was zaangażowanie, firma Wenta Macu Company działa. Działamy. Nie, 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 tutaj nie ma przelewek.
O, powoli przechodzi, powoli przechodzi ostrość. Już tak, ta górna granica już była, już spada powoli. Jak gadam, to nadal czuję płomienie. Ale jest coraz lepiej, jest coraz lepiej. Wytrzymam bez popicia, wytrzymam. Na pewno.
Już jego organizm się przyzwyczaja do tej ostrości.
Tak.
Tak do 10 minut i
No, mamy 6 minut i 30 sekund. No już zaraz. I mamy 30 sekund. Także
Okej.
możesz nawet dodać tutaj ten stoper.
Hot Chip Challenge. If you see this video, this man have above 6 minutes without drinking any milk.
zobaczcie, widzowie.
He won't win a prize from this challenge. So give to this YouTuber Wenta.
Ty wiesz, że ja nic nie zrozumiałem z tego, co powiedziałeś. <laughs>
Będą napisy na dole, na polsku. <laughs>
To dobrze.
Ale całe wargi mam, całe wargi mnie pieką mocno.
<laughs>
Ale jest już lepiej, jest już lepiej.
Ale ty, Krecik, też jesteś cały czerwony, nie? Ty tylko zjadłeś okruszek, nie?
Ale ja tylko okruszki takie, tak tylko smyrnąłem sobie tego.
No, a ty jesteś cały czerwony.
No ja nie wiem, ja nie lubię ogólnie ostrego, ja nienawidzę wręcz.
Ale wpadł mi na głowę pomysł, żeby może kiedyś, może na 50 łapę w górę tutaj, zrobić challenge sosów od najsłabszego do najostrzejszego.
To jest myśl.
Co wy na to, widzowie?
Tak, to jest myśl.
O, no.
Zostawcie wiadomość w komentarzu.
Będziecie musieli mnie zmuszać. <laughs> Nie no, 50 łapek w górę i lecimy z tym.
Będziemy...
Ile jeszcze? Jeszcze z 2 minuty.
Jeszcze 2 minutki do 10 minut.
Krótka przypominajka. Wpadajcie na kanał Wenta, wpadajcie na kanał Krecik, wpadajcie na kanał Maku, wpadajcie na kanał Szwagrus oraz na kanał Kamieniara. 5 osób, które są w składzie Wenta Maku Company, no bo brak Barca, nie ma kanału, więc no nie powiem nic o nim. On jest tak gościnnie, taki ziomeczek.
Taka sytuacja. Mamy 8 minut i 40 sekund. Także
Spokojnie wytrzymam bez popity, także luz, luzik, luzik.
mówisz, to nie było wyzwanie, tak?
Nie było.
2 miliony Scoville nie jest wyzwaniem, co dopiero jak będzie 10.
Czyżby tu się kroi kolejny odcinek?
Uuu.
Wenta.
Mocno piecze, cały czas mnie to piecze, nie? Ale już jak mówię, już nie czuję płomieni, już jest dobrze. Z nosa cały czas, kurde, mam cały zapchany nos teraz. Po tym. Jeszcze 40 sekund i będzie 10 minut. Także
<laughs> Nikt się nie spodziewał.
Dobijamy do 10
i kończymy te wyzwanie.
Skończymy dopiero wtedy, jak się napijesz wentówki i opiszesz jej smak.
prawdziwego mleka.
Mi się wydaje, że jak popiję wentówką, to ten smak powróci po prostu tego chipsa.
No kurde, to był dobry chips.
Zobaczcie. Tak właśnie inicjuje Wenta. Tak.
O, ile jest?
10 minut. 5, 4, 3, 2, 1. Mamy to!
Mamy 10 minut.
Mamy to. Ui, o mama lele, o kurwa.
Dobra. No to spróbuję teraz.
Jest dobra, jest dobra.
Do zakupienia w sieci partnerskiej sklepów wybranych.
Wenta Maku Company.
Które dojdą do pracy za jakiś dłuższy okres. <laughs>
Tak.
Także słuchajcie, podsumowując ten odcinek, to Wenta wytrzymał 10 minut.
Wyczekujcie.
Tak.
To był specjal na 1000 subów na kanale Wenty, a idzie już po więcej, ciśnie kurde ostro.
No, dokładnie.
Trzecia sprawa to jest taka, że Krecik zwyciężył zakład i to grubo, grubo, bo dawałem marne szanse Wencie, a tu się okazało, że jest kurde potężny w spożywaniu wysokoskowyrowych posiłków. I co czwarte, następna nagrywka, następny vlog ląduje na kanale Krecika.
Dokładnie tak.
Co to będzie? To jeszcze jest do ustalenia. Krok piąty tego wszystkiego to najważniejsze. Łapki w górę. Łapki w górę.
Pamiętajcie, że to od was zależy, czy wleci, czy będzie następny odcinek właśnie z tego chipsa, albo i mocniejszego.
Z tego chipsa i będzie inny uczestnik. Będzie kto inny go jadł.
Czy mi się wydaje, czy ty gadasz o mnie? <laughs>
<laughs> Chętnie by było zobaczyć kogoś innego reakcję, nie powiem.
Pewnie, że tak, pewnie, że tak.
Także żegnamy się w tym odcinku już. Wytrzymam już jest lepiej zdecydowanie. Także zostawcie łapeczkę w górę, komentarz. Udostępnijcie ten odcinek, jeśli chcecie. Zapraszam do chłopaków.
Cześć.
Pa, pa.